Cześć, witam wszystkich. Jest to pierwszy odcinek mojego serialu motoryzacyjnego pod tytułem Zawód Mechanik. Film przeznaczony dla wszystkich, którzy zechcą poszerzyć swoją wiedzę na temat naprawy samochodów. Będzie dla kandydatów na mechaników, czyli młodych chłopców, którzy zastanawiają się nad wyborem szkoły, nad wyborem zawodu. Będzie dla uczniów szkół zawodowych, będzie też dla mechaników samochodowych o mniejszym bądź większym stażu. Może też mechanicy zechcą to oglądać. Będzie również coś dla wszystkich użytkowników samochodów, którzy będą chcieli przybliżyć sobie temat naprawy samochodów. Potrzeba stworzenia takiego kanału motoryzacyjnego zrodziła się we mnie jakiś czas temu, kiedy to zacząłem zastanawiać się, kto naprawi moje auto za lat 20. Wiadomo, że już dziś brakuje fachowców, brakuje mechaników, brakuje ludzi, którzy naprawiają samochody, gdyż zawód stał się jak gdyby mało popularny. Od jakiegoś czasu szkoły zawodowe nie szkolą tych kandydatów na mechaników. Zawód jak gdyby wszedł w taką niszę rynkową. Tutaj na tym kanale zobaczycie proste naprawy, zobaczycie, z jakimi rzeczami musi mierzyć się mechanik w swojej pracy, czym zajmuje się mechanik. Będzie to taka prosta, zwykła mechanika na początek. Będzie dużo praktyki, mało teorii. Będzie takie życie warsztatowe. Oglądając ten kanał wnikliwiej, będziecie sobie w stanie zdiagnozować proste rzeczy, proste usterki w swoich samochodach, dokonać podstawowych czynności obsługowych. Nie będziecie się bać tego robić, będziecie wiedzieć, jakich narzędzi używać, w jakie narzędzia kupić, zainwestować sobie jakieś tam pieniążki, tak żeby ewentualnie móc proste naprawy wykonywać.
Później ewentualnie jak kanał będzie się rozwijał, będę tutaj robił jakieś inne grubsze projekty, będę pokazywał demontaż już zespołów grubszych. Mam kilka fajnych, ciekawych pomysłów. Zobaczymy, czy się uda zrealizować. Mam nadzieję, że tak. Oczywiście przy Waszej współpracy liczę na jakąś oglądalność, komentarze. Oczywiście <laughs> zdaję sobie sprawę, że nie wszystkie będą przychylne, ale może jakoś wspólnymi siłami zrealizujemy tutaj jakieś fajne, ciekawe projekty. Myślę tutaj o wymontowaniu silnika z auta, czy skrzyni biegów, wymiany sprzęgła, demontażu zawieszenia, może deska rozdzielcza, może będziemy robić jakiś projekt typu wymiana progów, czy innych rzeczy. Zobaczymy, jak to wszystko się będzie tutaj rozwijać. Ja sam jestem mechanikiem, pracuję w warsztacie samochodowym. Nie jest to ten warsztat, który widzicie tutaj za mną. Jest to mój przydomowy garaż, w którym mam kilka podstawowych rzeczy do naprawy samochodów, ponieważ sam sobie naprawiam swoje auta. Moje auta nie są jakoś specjalnie młode, więc wymagają pielęgnacji takiej, żeby dało się nimi jeździć. Mam takie marzenie, na razie niezrealizowane, żeby kupić sobie jakiegoś klasyka, samochód, który jest utrzymany oczywiście w nienagannym stanie, który będzie sobie siedział w tym garażu i wyjeżdżał tylko na specjalne okazje. Ale to takie marzenie, które chyba na razie się nie spełni. Dobrze, zostawmy ten na razie moje marzenia. Przybliżę Wam troszeczkę swojej historii. Tak jak już powiedziałem, jestem mechanikiem, pracuję w warsztacie samochodowym. Oczywiście przeszedłem całą drogę mechanika, czyli zacząłem od szkoły zawodowej, a szkoła w Polmozbycie, żadna tam prestiżowa szkoła, nie wspominam jej wcale jakoś tam specjalnie dobrze. Na początku lat 90. Polmozbyt naprawiał Fiaty 125, 126P i Polonezy. Innych samochodów de facto nie widziałem, więc przez 3 lata szkoły zawodowej nauczyłem się raczej niewiele, ponieważ mechaników było dużo, a pracy niezbyt wiele, więc głównie jako młody chłopak, uczeń, zajmowaliśmy się ze swoimi kolegami Sprawami porządkowymi, co praktyki praktycznie niewiele wniosły do mojego życia zawodowego. Jeszcze zanim trafiłem do tej szkoły zawodowej, byłem pełen werwy i energii, że zostanę mechanikiem w bardzo szybkim czasie. Później ta szkoła zawodowa, zderzenie ze ścianą, okazało się, że jednak nie nastąpi to tak szybko, łatwo i prosto, ponieważ zamiatając liście, odgarniając śniegi, myjąc samochody, niewiele można się nauczyć. Dobrze, ale zostawmy tą szkołę zawodową. Kiepska szkoła, nie ma się co do tego wracać. Lepiej by było, jakby w szkole zawodowej była pracownia samochodowa, w której można by poznawać tajniki naprawy samochodów od początku, od takiego prostego, zwykłego abecadła do rzeczy już trudniejszych, bardziej zaawansowanych. O takich rzeczach właśnie tutaj będę chciał opowiadać, będę chciał pokazywać. Być może niektórzy będą się nudzić takimi rzeczami, ale powiem, że proste sprawy też mogą być ciekawe dla początkujących i od takich rzeczy radzę zaczynać. Nie radzę porywać się z motyką na słońce, ponieważ może skończyć się to w ten sposób, że jeżeli weźmiemy się za zbyt zaawansowaną naprawę, może ona nas przerosnąć i może skończyć się porażką. Tutaj chciałbym, żebyście po prostu przy pomocy mnie, przy pomocy moich filmów instruktażowych zaczynali i kończyli te rzeczy tak, żeby one zakończyły się raczej sukcesem, zadowoleniem z waszej strony, czy ze strony waszych znajomych, którym ewentualnie też będziecie mogli coś pomóc. Pokażę, jakie narzędzia kupić, jakie warto mieć narzędzia na początek, w co warto zainwestować, tak żeby ewentualnie w swoim przydomowym garażu coś tam ewentualnie zrobić. Oczywiście jak ktoś będzie chciał, może to robić przed garażem. Jeżeli nie straszne mu są warunki atmosferyczne, może to robić przed garażem, nie ma problemu. Pokażę, jak robić przy samochodzie naprawy, aby było bezpiecznie dla nas, żeby nam się nic nie stało, żeby sobie nie zrobić krzywdę, no i oczywiście, żeby czegoś nie popsuć, żeby nie ponosić niepotrzebnych kosztów.
To wszystko będzie tutaj w miarę jak będzie się rozwijał kanał, będzie pokazywane. W następnym odcinku oczywiście pokażę, co mam w swoim garażu. Zaczniemy od prostego BHP, jak ustawić auto. Wprowadzę tutaj jakieś auto i zaczniemy już jakieś proste rzeczy robić. Jak mówiłem, jest to mój przydomowy garaż, więc tutaj nie będzie samochodów klientów, nie świadczę tutaj żadnych usług odpłatnych czy nieodpłatnych. Także ucinam tutaj wszelkie spekulacje, wszelkie doświadczenia, naprawy, jakie tu będą dokonywane. Będą to robione na samochodach, które są moją własnością, więc nie ma tutaj mowy o jakimkolwiek nauce na samochodach klientów. Jak już powiedziałem, program przeznaczony dla ludzi, którzy od początku będą chcieli tutaj jakieś tematy sobie przy samochodach przerabiać, rozkminiać, że tak powiem, takim językiem warsztatowym. W moim mieście jest szkoła, jest technikum samochodowe. Rozmawiam z uczniami, ponieważ spotykam się z nimi w swojej pracy. Niestety pracownia jest dość kiepska, oni w tej pracowni nic nie robią takiego, które by <clears throat> potrafiło ich zaciekawić. Także liczę tutaj, że kanał mój zaciekawi w ten sposób młodych ludzi, oczywiście ludzi, którzy będą chcieli ewentualnie coś naprawiać przy swoich samochodach. Zapraszam również. Nie ma tutaj żadnych tajemniczych rzeczy, nie jest to żadna wiedza tajemna. Będę się tutaj dzielił z Wami wszystkimi możliwymi rzeczami. Jeżeli będą komentarze, zapytania do jakichś rzeczy, oczywiście w kolejnym odcinku będą wyjaśnienia do <clears throat> komentarze do pytań, które będziecie zadawać do filmu. Także tutaj nie ma żadnej wiedzy tajemnej. Jeżeli będę mógł w jakiś sposób pomóc, bądź będziecie prosić o pokazanie jakiejś naprawy, w miarę możliwości te naprawy będą robione. Ja nic tutaj nie będę ukrywał. Jak już powiedziałem, jestem mechanikiem, pracuję w warsztacie samochodowym, posiadam, myślę, że sporą wiedzę na temat różnych marek. Nie naprawiam samochodów sportowych, super samochodów.
Samochodów, które istnieją gdzieś tam w świecie. U nas, w moim mieście, w mojej okolicy głównie są to samochody niemieckie, francuskie, japońskie i mechanicy na temat tych samochodów mają dużą wiedzę, ponieważ te samochody w większości trafiają do warsztatów. <clears throat> Przepraszam. W większości trafiają do warsztatów. Mechanicy uczą się razem z tymi samochodami. I nie jest to żadną tajemnicą, że motoryzacja cały czas idzie do przodu. W głowach konstruktorów powstają nowe pomysły, w biurach konstrukcyjnych powstają nowe rozwiązania techniczne, z którymi później mechanicy muszą się zmierzyć. Mechanicy mierzą się z tymi problemami w dwojaki sposób. Albo korzystają ze szkoleń, tak żeby sobie przybliżyć ewentualną wiedzę do danego tematu, bądź można korzystać też z programów komputerowych czy wydawnictw fachowych, które taką wiedzę też przekazują. Mechanicy uczą się cały czas. Mechanik jest to zawód, który uczy się do końca swojej kariery zawodowej, ponieważ tak jak już wspomniałem, cały czas motoryzacja się rozwija, więc i mechanik musi uczyć się z postępującą motoryzacją. W pierwszym odcinku tutaj chciałem Wam pokazać swoją drogę, jaką przeszedłem jako mechanik. Będę się dzielił z Wami oczywiście też swoimi doświadczeniami. Będą to historie prawdziwe, ponieważ pracowałem w różnych warsztatach, mniejszych, większych, w autoryzowanych stacjach obsługi, przy różnych markach samochodów. Będziemy sobie to ewentualnie wspominać moje doświadczenia z danymi markami samochodu. Jeżeli będziecie prosili o moją opinię na temat jakiejś konkretnej marki czy samochodu, oczywiście w miarę możliwości będzie to wszystko robione. Ja nie jestem zwolennikiem, nie mam swojej jakiejś ulubionej marki. Uważam, że w każdej marce, w każdym samochodzie jest coś, co każdy może znaleźć dla siebie. Także nie dyskredytuję żadnej marki, nie mam żadnej marki ulubionej, nie mówię, że jedna jest gorsza od drugiej, sam inaczej na to patrzy. Jeżeli chodzi o pierwszy odcinek, to chciałbym zakończyć, tak jak już powiedziałem, w następnym odcinku pokażę, jakie narzędzia, co mam w warsztacie. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego filmu. Zapraszam do oglądania następnego odcinka. Pozdrawiam, Paweł, cześć.